Cześć, witajcie w przedmaratońskim odcinku Wysportowanych. Tym razem na odjechany trening zaprosiłem prawdziwą legendę, czterokrotnego mistrza olimpijskiego. Przed Wami Robert Korzeniowski.
Ciągle na chodzie. Ponad 120 tysięcy kilometrów, różnie to bywało. Zaczynałem od 2,5 tysiąca, jak byłem juniorem, potem było coraz więcej, potem było ponad 6, a w ostatnim roku zrobiłem najmniej, bo był to bardzo dobrze trenowany, taki celowany trening 5000 kilometrów. 3 razy ziemię okrążyłem.
12 lat temu zakończyłeś karierę sportową, złoty medal na Igrzyskach Olimpijskich w Atenach, ale ja tak patrzę na Ciebie, no co, piwnego brzuszka nie ma.
No piwnego nie ma, no przybyło parę kilogramów, gdybyś mnie tak, wiesz, zważył, zmierzył, to jestem innym facetem trochę niż w formie startowej olimpijskiej, ale ja nie mam ambicji być w formie startowej olimpijskiej.
Jest sześciopak.
Chcę być gościem, który jest na chodzie, który jest sprawny, zdrowy, który cieszy się życiem. Wtedy, kiedy skończyłem karierę sportową, to bardzo się bałem tego, że taka pokusa przyjdzie.
Ale nie czarujmy się, nie powiesz mi, że nie zdarza się wieczór, gdzie nie weźmiesz piwka, nie włączysz telewizora.
Ale oczywiście, że tak, pod warunkiem, że rano potrenowałem sobie.
Robert, sprawdziłem Twój rekord życiowy na 5 km w chodzie. Słuchajcie, 18 minut, 21 sekund. Myślę, że to dla niektórych to nie jest chód, to jest iście sprinterskie tempo.
Nawet muszę małą korektę zrobić, bo wtedy jeszcze w tym czasie pewnie, kiedy jak sprawdzałeś, to sprawdziłeś wynik z szosy, a na bieżni miałem godzina, raczej 18 minut i 17 sekund.
Jak... Tak.
Ja chodziłem po 3 minuty 40 na kilometr, ale to trochę tak jak porównujemy sobie maratony.
Niektórzy marzą, żeby tak biegać.
Słuchaj, no ale są tacy, którzy biegają maratony ze średnią 3 minuty na kilometr, 3,5, a są tacy, którzy robią te maratony ze średnią 7 minut na kilometr.
Tak.
I to jest po prostu inny przedział. No dzisiaj powiem tak, sam się cieszę, jak uda mi się przebiec nieraz szybciej od wyniku, jaki miałem na piątkę czy dychę, bo to są wyniki ciągle dla mnie trudne do pobicia biegowo, ale na ogół daję radę.
No właśnie, no bo przed nami bieg na piątkę w ramach 38. OPZ-u Maratonu Warszawskiego. I co, spróbujesz taki podobny czas osiągnąć?
Spróbuję, bardzo chciałbym nawet poniżej 18 minut. Tu bym bardzo przestrzegał też wszystkich przed takim hura atakowaniem każdego dystansu, bo to krótkie.
Tak, że...
Najwięcej wypadków zdarza się na krótkich dystansach pod tym względem, ale to jest dystans, który można sobie marszobiegiem pokonać. Słuchajcie, to jest najlepszy wynik, to mówię do tych, którzy nas oglądają oczywiście, najlepszy dystans, żeby zrobić pierwszą życiówkę czasami. Ja uważam, że jesteśmy w stanie zadziwić siebie i innych, jeżeli nie będziemy robić tego za wszelką cenę. Ja sobie wymyśliłem właśnie po 40 ten plan mojego takiego biegania i tej aktywności trochę jako taką turystykę właśnie człowieka, którego na to stać, który to lubi, który pozna przyjaciół. Po co zapisywać się do klubu palaczy cygar?
Czy wielbicieli różnych gatunków piwa, chociaż nie mam nic przeciwko temu, jak można być w klubie biegacza 40+, a za chwilę nie będzie się wcale tego bał, jeżeli będę w klubie biegacza 50+, bo paru takich 50+ już mnie na maratonie wyprzedziło. Wcale nie byłem najszybszy spośród tych, znaczy inaczej, byli starsi ode mnie, biegali szybciej, lepiej, pomachali mi tylko i tyle.
Aha. Robert, próbowanie nowych sportów to powoli moja nowa pasja. Spotykając się z Tobą, nie mogłem odmówić wyzwania Ciebie na pojedynek w dyscyplinie, w której jednak królowałeś, ale żeby nie było Ci tak łatwo, to przyszykowałem małe utrudnienie. Wchodzisz w to?
Małe, małe, ale małe. Wchodzę.
Dasz radę.
<laughs>
I pokonałem mistrza, co prawda w nierównych szansach, ale jakoś to mi chyba wybaczysz.
No jeszcze brakowało mi tutaj trzeciej gumy i na pewno jeszcze, nie wiem, podtruć mnie trzeba było jeszcze, tak?
No czasami tak trzeba, czasami tak trzeba.
Spętani, zagumowani. Dobrze, zapamiętam sobie tę rywalizację. Brawo dla Damiana.
Piątka za fajny trening.
Brawo, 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 brawo.
Wam też bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka Wysportowanych. Widzimy się w następnym, a wy trzymajcie kciuki za Roberta, bo już niedługo pokażę moc na piątce podczas maratonu warszawskiego.